To były dwa dni sportowych zmagań na światowym poziomie. Do Limanowej przyjechali najszybsi kierowcy, by pokonać górskie trasy. Ani zawodników, ani kibiców nie odstraszyła deszczowa pogoda. Zmagania przez dwa dni obserwował marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski.
Jestem pod ogromnym wrażeniem. W tak trudnych warunkach to jest wszystko tak dobrze zorganizowane, że wszyscy podkreślają to, że tu jest świetna organizacja. No to naprawdę dyrektor tego wyścigu, czapki z głów i, i, i gratulacje.
Trzynastą edycję wyścigu górskiego poprzedziły miesiące przygotowań, mówił dyrektor wyścigu Bogdan Pałka.
Czas płynie bardzo szybko. Pamiętam ten moment, kiedy dziękowałem marszałkowi za wsparcie finansowe, z czego się bardzo cieszę i powiem szczerze, bez tego byśmy tego na pewno nie zrobili. Potężna impreza, Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Polski, to jest już marka Małopolski, Wyścig Górski Limanowa Przełęcz pod Ostrą.
Jak mówił wojewoda małopolski Łukasz Kmita, takie wydarzenia budują markę województwa. Na pięciokilometrowym odcinku pojawiają się najlepsi kierowcy i kibice, którzy przyjeżdżają, by oglądać zmagania.
Myślę, że warto trzymać kciuki, ale także warto każdego roku przyjeżdżać tutaj w okolice Limanowej, dopingować naszych wspaniałych organizatorów i kierowców i także podziwiać te pojazdy, bo począwszy od bolidów, a skończywszy nawet na Mini Cooperach i maluchach, które zupełnie nie wyglądają jak Fiaty sto dwadzieścia sześć P, które znamy na co dzień.
Starosta limanowski Mieczysław Uryga podkreślał, że wyścigi są uwielbiane przez mieszkańców i turystów. Zarówno treningi, jak i właściwa część rywalizacji dostarcza wielu wrażeń.
Jak dzisiaj oglądaliśmy, że już jest rywalizacja z wielką taką adrenaliną i też z wielkim takim zaangażowaniem kierowcy jeżdżą, tak aby jak najlepiej się pokazać, zaprezentować.
Najlepszym z zawodników w klasyfikacji generalnej został reprezentant Włoch Christian Merli, który podkreślał, że tegoroczna edycja nie należała do najłatwiejszych.
Ah, I, I'm very happy the winner, winner the, this race, but is the five winner here. Uh, today not simple, but uh, the rain, uh, the condition is uh, very, very dangerous. Uh, the Peter Trenka is very fast, but very happy. I happy, but uh, the Limanova for me is next, uh, the, is the, come si dice, nice race. Uh, the people and the organization.
Na podium nie zabrakło Polaków. Nasi reprezentanci zajmowali miejsca w kilku kategoriach.
Pojechałem szybko, ale miałem też sporo szczęścia, dobrałem dobrze opony. Później spadło mocniej, mocniej popadało i jakby samochody, z którymi się ścigałem, czyli z Waldkiem jeszcze, Kluzą w, w dachach, no mieli sporo trudniej, no bo, bo tam mocno padało, więc no, no nie mieli po prostu szans na, na jakąkolwiek walkę.
No i dzięki temu wygrałem Mistrzostwa Polski, jestem trzeci w e, klasyfikacji generalnej Mistrzostwa Europy.
Jestem zadowolony, jestem w tej chwili liderem, w tej grupie wygrywam. Zostało nam jeszcze trzy wyścigi do ukończenia, także no jeszcze jest, jest dużo pracy, natomiast jestem bardzo zadowolony. Jest to duże wyzwanie i, i można powiedzieć, jak się spełni i wygram, to będzie moje najskrytsze marzenie.
Zaproszeni goście mieli okazję sprawdzić, jak wygląda trasa. Konrad Biela, który w tym roku nie brał udziału w wyścigu, sprawdził się w roli kierowcy, a marszałek województwa małopolskiego w roli pasażera.
Pan marszałek był bardzo szczęśliwy, ale do, na górze. <laughs> Bo od startu do mety nie, nic nie powiedział, także był skupiony na drodze, co się będzie działo z samochodem, no i jakie prędkości są, jak to wygląda wszystko. Trasa generalnie jako dla tych, którzy ze mną jeżdżą, bardzo się podoba. Generalnie chyba tak samo jak zawodnikom, widzą, że to jest bardzo szybko, bo też jecha, e, szczerze nie jechaliśmy rekreacyjnie, tylko tak troszeczkę bardziej po sportowemu. Szybka trasa jest, widać to wspaniałe zabezpieczenie, które jest dla zawodników, dla kibiców. Jest przygotowane wszystko perfekcyjnie.
Jak dodał marszałek Witold Kozłowski, dwudniowe święto sportu w Limanowej przechodzi do historii, ale czas przygotowywać kolejne edycje.
Przy takich wydarzeniach jakby też człowiek ma takie poczucie do bardzo dobrej współpracy zarówno z władzami powiatu limanowskiego, jak i z władzami Limanowej. Udział wszystkich służb ratowniczych, no wszystkich, którzy są zaangażowani w organizację. To jest niesamowite, będziemy wspierać tego rodzaju imprezy, bo pod tym ogólnym hasłem Małopolska Areną Mistrzostw chcemy poprzez duże wydarzenia sportowe maksymalnie przed Igrzyskami Europejskimi również promować Małopolskę zarówno w kraju, ale też, jak widać, poza jego granicami.
Dodajmy, że szczegółowe informacje i komplet rezultatów szóstej rundy F I A E H C i dziesiątej rundy G S M P znaleźć można na stronach Wyścigu Górskiego, w serwisie Wyniki Online i Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski oraz na profilach w mediach społecznościowych Hill Climb Limanowa Official.